Szanowni Państwo, w ramach spaceru po siódmym okręgu wyborczym we Wrocławiu jesteśmy na skrzyżowaniu ulicy Okulickiego, Przedwiośnie i Bora Komorowskiego. Przez to skrzyżowanie przebiega także linia kolejowa. To jest trasa łącząca Wrocław z Trzebnicą, aktywna. Ten przejazd jest aktywny. Tam za tą skrzynką i sygnalizatorem jest informacja, kto to wybudował, dlatego pan prezydent miasta nie może nam się tym pochwalić, bo to zrobiono za środki marszałka województwa. W pewnym momencie hit turystyczny. Teraz osłabło trochę zainteresowanie, ale przejazd jest zamknięty 20, powiedzmy 4 razy na dobę. Elektronika, która tutaj pilnuje tego przejazdu, sprawia, że jest zamknięty bardzo krótko. Niemniej jednak jest. I biorąc pod uwagę ruch na tym skrzyżowaniu, po takim zamknięciu tworzą się duże kolejki i one są potęgowane jeszcze przez fakt taki, że pierwszeństwo przejazdu mają auta na osi Komorowskiego, Okulickiego, natomiast te z ulicy Przedwiośnie czekają. Gdyby z ulicy Przedwiośnie był generowany ruch tylko z osiedla Pawłowice, no nie miałoby tutaj to jakichś niekorzystnych następstw, natomiast z ulicy Przedwiośnie zjeżdżają także auta z autostradowej obwodnicy Wrocławia. Planiści miejscy, ludzie, którzy planują ruch w mieście, przespali pewien moment. Ten moment to jest budowa autostradowej obwodnicy Wrocławia. Z autostradowej obwodnicy Wrocławia w granicach miasta mamy 3 zjazdy i 2 zjazdy są z takiego sięgacza autostradowego. I 3 z tych zjazdów, 3 na 5, schodzi do miasta w 7. okręgu wyborczym, na północy. I zrobiono to tak wspaniale, inteligentnie, że 2 z nich zjeżdżają się na tym skrzyżowaniu. Także w dni świąteczne na przykład, kiedy ludzie często wracają z jakichś wyjazdów i korzystają ochoczo już z tych nowych dróg, które oplatają w jakiś tam sposób Wrocław, spotykają się tutaj. No oczywiście w dużym korku. Co tutaj postuluję? Proszę Państwa, no postuluję przede wszystkim skrzyżowanie bezkolizyjne. Trzeba zrobić pewnie jakiś wiadukt, no tak, żeby nie było kolizji ani z linią kolejową i ruch z tych trzech ulic po prostu mógł się tutaj odbywać sprawnie i płynnie. Jednocześnie, jeżeli to zrobimy, musimy przebudować ulicę Komorowskiego, bo tam za chwilę pojedziecie i gdybyśmy tu upłynnili ruch, to 200 metrów dalej macie zjazd Irkucką na Zakrzów do osiedla Sobieskiego. Tam nie ma rękawa do zjazdu, w związku z tym to wszystko się zakorkuje. Więc potrzebne są rękawy do zjazdu osiedla oraz zatoki autobusowe.
Tu sprawa jest jeszcze innego typu, proszę Państwa, ponieważ samochody, które jadą ulicą Bora Komorowskiego, jadą na wiadukt Sobieskiego i stamtąd zjeżdżają do miasta. Mało kto, korzystając z tego ciągu komunikacyjnego, zdaje sobie sprawę z tego, że to jest jedyny ciąg komunikacyjny, który łączy miasto z tymi osiedlami, z Pawłowicami, z Zakrzowem, z Psim Polem. Trzeba dla niego wybudować alternatywę. Ale o tym powiem przy okazji wizyty na moście Krzywoustego. Dziękuję Państwu za uwagę. Dobrego dnia życzę.